Twenty-four Euro.
dwadzieścia cztery euro. dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery euro za dwie osoby.
Idziemy na górę, gdzie znajduje się szklana platforma widokowa. Na górze też jest restauracja. Zależy nam na dobrym miejscu, aby usiąść przy szklanej barierce. Ciekawe, czy będzie miejsce. W wagoniku jest sporo ludzi. Pewnie też niektórzy liczą na dobre miejsce w restauracji.
Platforma widokowa została dosłownie zawieszona nad przepaścią. To idealne miejsce, gdzie możecie podziwiać panoramę miasta Dornbirn, Jeziora Bodeńskiego i okolicznych gór.
To jest restauracja. Wszystkie stoliki zajęte. Szukamy wolnego stolika. O, widzimy, ktoś już płaci rachunek.
Udało się, mamy idealne miejsce. Najlepiej tutaj przyjechać godzinę lub półtorej godziny przed zachodem słońca, jeżeli chcecie podziwiać te piękne widoki.
Zamówiliśmy sałatka z kurczakiem. Ja nie jem mięsa, więc bez kurczaka. A tutaj jest makaron z serem. Więc to bardzo fajne danie, polecam. No i do tego... A what it is?
Salad. Potato salad.
A i sałatka ziemniaczana. To jest popularna sałatka ziemniaczana.
A to są umiejętności Andy'ego.
Brawo! <laughs> A tutaj są różne trasy do spacerowania.
Znajdziecie tutaj różne trasy turystyczne o różnym stopniu trudności. Szlaki są dobrze oznaczone. Możecie także znaleźć drogę do Dornbirn i zamiast zjeżdżać kolejką, zejść do miasta pieszo.
Light. Good night,
Yeah. I zamówiliśmy lody.
Ich habe auch einen.
Okej.
Jetzt ist mein.
Aha. Na platformie znajduje się automat do robienia zdjęć, więc można zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie.
Das muss man bezahlen dann, oder? Nicht?
Spróbujemy.
I press?
Przycisnąć? Yes.
Yeah. Now we have,
Okay. Go to.
but we don't need
And? And wait, yeah? This is funny. But we need
one, two.
start. I nasze zdjęcia są na stronie.
And look,
I można ściągnąć. O, super!
two. So we have now one from beginning.
Jest.
Ah, that was dark, yeah? Two, this mit good light, and three.
I mamy trzy zdjęcia. Super. Tu jest tablica.
Ah, here.
Schodzi się na dół. Fajnie jest tutaj zejść. Jeżeli nie chcecie płacić i siedzieć w restauracji, macie tutaj darmowy punkt widokowy. Też jest pięknie. Także tu jest restauracja, a wy schodzicie na dół i jest piękny punkt widokowy z ławeczkami, z lornetką. Za darmo.
There are also smaller animals.
Yes, I think animals. O, a tam jest restauracja.
This is interesting.
The station, how high it is.
Okej.
This is the distance between this and this.
Okej.
So we go five hundred twelve meters higher than we are now.
Okej.
This is how long. That is driving. How long we drive, we go by car.
A, five minutes.
That is the speed we go.
Okay. And how many person?
How many people put we can put.
In kabinę.
Yeah.
Ile osób będzie w kabinie?
How many people per hour?
Ile osób co godzinę?
I koniec wycieczki.